Cześć, jesteśmy na Psim Polu, Wrocław, ulica Poleska 40. Mieszkanie trzypokojowe. To jest jedna sypialnia od strony zachodniej. Sypialnia o powierzchni 11 metrów kwadratowych. Przedpokój, pokój pełniący funkcję salonu, też strona zachodnia 14,5 metra kwadratowego. Mieszkanie jest puste, jak widzicie, gotowe do remontu, tak? Bo mieszkanie wymaga nakładów finansowych. Druga sypialnia, tym razem strona wschodnia. I idziemy dalej. Kuchnia. No kuchnia ma najmniejszy remont, bo te meble są jeszcze spoko. Mogą być. Wyposażenie jest zmywarka, wyposażenie lodówka, lodówka roczna, piekarnik elektryczny, płyta gazowa, płyta gazowa. Mieszkanie ma osobne WC i osobną łazienkę. Łazienka z wanną, z pralką i osobne małe WC. Mieszkanie o powierzchni 53,9 m2, siódme piętro budynku z wielkiej płyty, ulica Poleska 40. W chwili obecnej proponowana cena do zakupu to 10 tysięcy złotych z metra kwadratowego. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, napiszcie do mnie, zadzwońcie do mnie, a uzyskacie więcej szczegółów.